Będąc osobą notorycznie pomijaną przy rozdawaniu Oscarów, mogę sporo powiedzieć na temat tych nagród, które są mi dalekie. Szkoda, że Oscary rozdaje się tylko w 24 kategoriach i nie każdy zostaje nagrodzony. Dużo rozczarowań, tragedii. Kategorie powinny być bardziej szczegółowe, na przykład Oscar dla najlepszego filmu, który nie dostał nagrody, albo Oscar dla filmu, który nie został nakręcony, ale gdyby był, to ła! Albo Oscar dla najlepszego wykonawcy z przedziałkiem po lewej stronie, z przedziałkiem po prawej stronie, po środku, dla wykonawcy bez przedziałka, dla wykonawcy, który chciał mieć przedziałek, ale mu jakoś nie wyszło, dla wykonawcy, który chciał mieć przedziałek, ale mu wyszło i wyłysiał, i tak dalej, i tak dalej. Albo Oscar w kategorii najlepsze wykonanie arii Orzecha z Dziadka do Orzechów w hollywoodzkiej ekranizacji Jeziora Łabędziego jako sensacyjnego filmu z życia rycerzy średniowiecznych i długowiecznych. No każdy chce być gwiazdą. Kto to jest gwiazda? Na przykład pewien amerykański aktor oscarowy, Clark Gable, ale jak nie pamiętacie Clarka, to może być Brad Pitt. W ulubionej restauracji był obsługiwany cały czas przez tego samego kelnera i któregoś dnia obiad podał mu inny kelner i aktor pyta, dlaczego nie obsługuje mnie pański kolega? Pan wybaczy, mówi ten kelner, ale wygrałem pana wczoraj w kości. I teraz, słuchajcie, tak mi przyszło do głowy, jaka jest różnica między gwiazdą a znanym politykiem. Polityka w jego ulubionej restauracji obsługuje cały czas ten sam kelner, któregoś dnia jednak obiad podał mu inny kelner. I polityk pyta, dlaczego nie obsługuje mnie pański kolega, tylko pan? Na to kelner mówi, pan wybaczy, ale przegrałem wczoraj w kości.